Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego Jezus był zagrożeniem dla systemu, nie zaczynaj od plotek o władzy ani od teorii o spiskach. Zacznij od Jego słów. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, to zdanie nie brzmi jak kazanie. To brzmi jak wyrok dla wszystkiego, co bazuje na strachu, kontroli i szantażu sumienia. System, każdy system, żyje z tego, że ludzie boją się utraty reputacji, pozycji, pieniędzy, miejsca w grupie. Prawda, która wyzwala, robi w tym wyłom jak ogień w suchym lesie. Nie da się jej zamknąć w granicach tradycji, zwyczaju czy regulaminu. Nie da się jej opodatkować ani przepisać na czyjeś nazwisko. Dlatego właśnie od pierwszej chwili jego nauczanie pachnie zagrożeniem dla tych, którzy trzymają rękę na dźwigniach lęku. Jezus zaczyna od środka człowieka. Królestwo Boże pośród was jest, nie gdzieś, nie kiedyś, nie dopiero po spełnieniu szeregu warunków. Tu i teraz. To jest jak wyłączenie głównego przełącznika, którym rządzący sterują tłumem, szukaj na zewnątrz, proś o pozwolenie, przechodź przez kolejne bramki i licencje, bo inaczej nie masz dostępu do Boga. Jezus odcina pępowinę zewnętrznych pośrednictw i mówi, że Ojciec jest blisko, a Jego wola jest rozpoznawalna w sumieniu, które zaczyna widzieć jasno, gdy karmi się prawdą. Kto w to wejdzie, przestaje być łatwy do sterowania. Taki człowiek nie jest arogancki ani krzykliwy. Po prostu przestaje się bać. To dlatego jego mowa jest prosta. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, nie ma w tym mgły, nie ma gier słownych ani zasłon dymnych. System kocha dwuznaczność, bo w niej można ukryć manipulację. Kochają ją urzędnicy słowa, którzy potrafią odgiąć sens o parę stopni i sprzedać to jako rozsądek. Jezus nie owija, nie handluje półprawdą. Kiedy staje wobec hipokryzji, mówi: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy. To nie jest atak na człowieka jako takiego, tylko chirurgiczne nazwanie choroby, która czyni z religii narzędzie kontroli. Im bardziej czytelne słowa, tym mniejszy margines na strach. Im mniej strachu, tym mniej miejsca na handel duszami. Najbardziej drażniące w Jezusie jest to, że Jego prawda dotyka pieniędzy, prestiżu i przywilejów, a więc nerwu, którym system porusza całymi społecznościami. Nie możecie służyć Bogu i mamonie, to niepobożny aforyzm. To mapa władzy. Jeśli sumienie ma być wolne, nie może być na smyczy bogactwa. System buduje świątynię z opinii, nagród, tytułów i zaszczytów. Jezus jednym zdaniem rozbraja tę architekturę. Znamienne jest, że gdy wchodzi do świątyni i przewraca stoły wymieniających, nie tylko burzy stragany.
Uderza w sam mechanizm: dom mój ma być domem modlitwy, wy zaś uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Modlitwa jest rozmową wolnego dziecka z ojcem. Jaskinia zbójców to miejsce, gdzie łupi się lęk, sprzedając fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Tego nie da się pogodzić. System lubi oprzeć się na przepisach, by mieć narzędzie do osądzania ludzi z góry. Jezus rozbija ten mechanizm w najbardziej niewygodny dla manipulatorów sposób, oddaje prawo w ręce prawdy i miłosierdzia, bez których każde prawo degeneruje się w kij. Szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu, kiedy to mówi, nie znosi porządku. On przywraca sens. Porządek ma służyć życiu, a nie życia tłamsić. Uwolnione sumienie widzi, że przepis bez miłości potrafi skrzywdzić. I już nie da się ludzi zmusić do uległości hasłem, tak trzeba, bo tak robią wszyscy. W królestwie, o którym mówi Jezus, standardem jest dobro człowieka. Każdy system, który tego nie znosi, poczuje się zagrożony. Gdy przyprowadzają do niego kobietę złapaną na cudzołóstwie, chcą sprawdzić, czy da się go wciągnąć w grę przepisów bez serca. Jezus nie prowadzi sporu o paragrafy. Uderza w rdzeń, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. To zdanie nie rozmywa odpowiedzialności ani nie relatywizuje zła. Ono demaskuje fałszywą pozycję sędziego, który jedną ręką pokazuje przepis, a drugą zasłania własne serce. W jednej chwili tłum traci moc potępienia. Ręce z kamieniami nagle ważą tyle, ile waży sumienie. System traci publiczne widowisko. Zostaje człowiek i Bóg. Nie ma już tłumu, który można rozgrzać do czerwoności. Jest miłosierdzie, które nie pasuje do scenariuszy nagonki. Jezus gasi też świętą wojnę o słowa i tytuły. Nie chciejcie, aby was nazywano rabbi, bo jeden jest wasz nauczyciel, nie nazywajcie nikogo na ziemi waszym ojcem, jeden jest ojciec wasz. Hierarchia tytułów bywa wygodna dla porządku, ale jeszcze wygodniejsza dla próżności. Tytuł zwalnia z słuchania, z pytań, z korygowania siebie. Jezus zdejmuje z ludzi ciężar cudzej wielkości. Nie po to, by zniszczyć autorytet, lecz by go oczyścić. Autorytet w Jego królestwie to służba. Kto by między wami chciał być pierwszym, niech będzie waszym sługą, w jednym zdaniu odwraca drabinę. Tam, gdzie system buduje schody do góry, on robi zejście w dół. Kto idzie za nim, nie mieści się w logice awansu, bo jego siła pochodzi z dawania siebie, nie z gromadzenia wpływów.
Jest też sprawa władzy politycznej. Wbrew temu, co chcieli usłyszeć jedni i drudzy, Jezus nie gra po żadnej frakcji. Kiedy pytają o podatek, odpowiada: oddajcie cesarzowi, co cesarskie, a Bogu, co boskie. To nie jest dyplomatyczna ucieczka. To rozdzielenie dwóch porządków, które system lubi mieszać, by mamić ludzi obietnicą ziemskiego zbawienia. Państwo ma swoją rolę. Bóg ma swoją. Gdy państwo chce wejść w miejsce Boga, staje się bożkiem. Gdy religia chce przejąć rolę państwa, staje się policją. Jezus nie daje się wciągnąć w ten handel. Dla tych, którzy budują legitymację na świętym autorytecie, to cios. Dla tych, którzy chcą użyć świętości, by przykryć opresję, to zagrożenie. Jego słowa o władcach są niewygodne przez swoją oczywistość. Władcy narodów uciskają je, nie tak będzie między wami. W tej jednej frazie jest instrukcja demontażu dominacji. Nie neguje porządku wspólnego życia. Wskazuje, że w jego wspólnocie miarą jest służba, nie panowanie. System kocha stoły, przy których siedzą ważni. Jezus myje nogi. System kocha wyjątki dla wybranych. Jezus siada z tymi, których świat usuwa ze sceny. System karmi się pozorami, Jezus mówi, że Ojciec widzi w ukryciu. To jest inna ekonomia chwały. Dla ludzi uzależnionych od aplauzu brzmi to jak utrata tlenu. Dla zniewolonych jak pierwszy świadomy oddech. Jezus konfrontuje także sam rdzeń religijnego prestiżu, nie budynek, nie kalendarz, tylko obecność Boga, który chce serca, a nie teatru. Kiedy mówi, zbóżcie tę świątynię, a w 3 dni ją odbuduję, to nie jest sprzeczka o architekturę. To zapowiedź, że centrum spotkania z Bogiem przenosi się z kamieni do żywej relacji. Jeśli Bóg mieszka w sercu człowieka, jeśli ciało staje się świątynią, jeśli wewnątrz rodzi się posłuszeństwo miłości, to kto będzie sprzedawał bilety do świętości? Kto będzie pośredniczył w czymś, co dzieje się pomiędzy ojcem i dzieckiem? Kto zarobi na strachu, że bez nas nie trafisz? Ten światopogląd jest dla systemu śmiertelnie niebezpieczny, bo odbiera mu monopol na dostęp. Ważne jest, że Jezus nie podtrzymuje rewolucji gniewu. Nie nawołuje do przemocy, bo wie, że przemoc zmienia tylko maski, nigdy serca. On rozpoczyna rewolucję prawdy, która idzie przez sumienie. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, to nie jest poetycka pocztówka. To operacja, w której człowiek odzyskuje wzrok. Kiedy serce jest czyste, widzi dobro jako dobro, a zło jako zło, bez pudru i bez autoiluzji.
Takiego człowieka trudno wciągnąć w grę propagandy. Ma w sobie światło, które weryfikuje przekaz dniem i nocą. To światło jest dla systemu koszmarem, bo gaszenie go wymagałoby odcięcia człowieka od samego źródła życia. A to się nie udaje. Jezus przewiduje też reakcję. Mówi wprost, że będą was wyłączać z synagog, że świat was znienawidzi. To nie straszenie. To diagnoza naturalnego odruchu struktur, które bronią swojego status quo. Kiedy człowiek zaczyna mówić prawdę, budzi niepokój. Kiedy żyje w wolności, wywołuje pytania. Kiedy przestaje być funkcją cudzego systemu rang, staje się świadkiem innego porządku. Taki świadek nie musi niczego niszczyć, by stać się wrogiem. Wystarczy, że jest. Jezus uprzedza swoich uczniów, by nie mylili odrzucenia z porażką. Odrzucenie bywa dowodem, że gra toczy się naprawdę o serce, nie o rolę. To napięcie widać w jego obietnicy i wezwaniu: kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. System oferuje łatwe skróty: wejdziesz, jeśli podpiszesz, kupisz, jeśli oddasz. Jezus mówi o drodze, która kosztuje. Krzyż to nie romantyczny symbol. To cena wolności sumienia w świecie, który woli transakcje. Krzyż to zgoda na to, że prawda nie zawsze opłaca się w krótkim terminie, ale w długim prowadzi do życia. Tego się nie da sprzedać w pakiecie z ulgami. To się przyjmuje lub odrzuca. Jezus rozbraja również mechanizm przemocy w języku. Słyszeliście, że powiedziano, a ja wam powiadam, nie cofa prawa, lecz wydobywa z niego ducha, który był przykryty literą. Nienawiść zaczyna się od słowa. Pogarda zaczyna się od słowa. Dehumanizacja zaczyna się od słowa. On wchodzi w źródło i mówi, że zabijanie zaczyna się od gniewu, cudzołóstwo od spojrzenia bez miłości, krzywoprzysięstwo od słowa, które nie jest proste. System lubi udowadniać, że jeszcze nic się nie stało, bo metryka zła pokazuje tylko to, co widać na zewnątrz. Jezus pokazuje, że prawdziwa walka toczy się wewnątrz. Kto wygra ją tam, przestaje być narzędziem cudzych gier. Wreszcie, jest coś, co najbardziej wytrąca system z równowagi. Jezus nie buduje ruchu na nienawiści do wrogów. Mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. To zdaje się nielogiczne, gdy myślimy w kategoriach politycznej skuteczności. A jednak to jest jedyna logika, która nie reprodukuje tego samego świata. Miłość do nieprzyjaciół nie znaczy kapitulacji wobec zła. Znaczy przeciwstawienie się złu bez stania się jego kopią. System liczy na to, że odpowiesz tą samą bronią, bo wtedy wszystko zostaje po staremu.
Jezus wyjmuje z ręki największy argument – zemstę. Zostawia sprawiedliwość Bogu, a człowiekowi daje przykazanie, które zmienia dynamikę historii. To nie jest miękkie. To jest twarde jak skała, bo wymaga serca, które ufa Ojcu bardziej niż własnym odruchom. Dlatego właśnie Jezus jest zagrożeniem dla systemu. Nie dlatego, że organizuje zamachy, mobilizuje oddziały i zdobywa pałace. On robi coś o wiele groźniejszego, uwalnia człowieka od wewnątrz. Uczy rozpoznawania fałszu po owocach, a nie po etykietach. Uczy mowy bez dwuznaczności, sumienia bez lęku, relacji z Bogiem bez pośrednictwa strachu. Uczy władzy, która jest służbą, i bogactwa, które nie jest panem. Uczy modlitwy, która nie jest teatrem. Uczy miłości, która nie szuka swojej korzyści. Gdziekolwiek takie serca zaczynają żyć, tam system traci grunt pod nogami. Bo system bazuje na tym, że człowiek da się kupić, przestraszyć, oszukać lub podpuścić. Jezus uczy, że można żyć inaczej. Kiedy zaczynasz iść tą drogą, pierwszym znakiem nie jest spokój, tylko napięcie. Niepewność, czy nie stracisz miejsca przy stole, pracy, opinii. Jezus wie o tym i mówi, nie lękajcie się, to nie jest psychologiczna mantra, to jest słowo tego, który sam przeszedł przez ogień oskarżeń, odrzucenia i przemocy i nie oddał prawdy. To jest źródło odwagi, które nie jest z ciebie, ale w tobie. Odwaga, żeby powiedzieć tak tam, gdzie wszyscy mówią, zobaczymy, i nie tam, gdzie wszyscy mówią, przecież tak trzeba. Odwaga, żeby kochać bez przymusu i przebaczać bez rachunku. Odwaga, która zmienia arytmetykę świata. Jeżeli szukasz konkretnego obrazu, który streszcza to wszystko, wróć do świątyni pełnej hałasu monet i transakcji. Widzisz stoły przewracane na kamienną posadzkę. Widzisz ptaki wzbijające się nagle do góry. Widzisz tłum, który nie wie, co się dzieje. A pośrodku stoi on i mówi o domu modlitwy. Ten obraz to nie tylko epizod sprzed wieków. To diagnoza duchowego handlu, który dzieje się do dziś, ilekroć strach wymusza pobożność, a interes przebiera się za gorliwość. Jezus nie robi zamętu dla efektu. On robi miejsce dla Boga. A tam, gdzie Bóg ma miejsce, człowiek odzyskuje oddech. Tak wygląda początek. Prawda, która wyzwala. Królestwo, które rodzi się w sercu. Słowo, które rozcina mgłę. Miłosierdzie, które ratuje człowieka, nie pielęgnując zła.
Służba, która obala drabiny. Modlitwa, która nie potrzebuje sceny. Miłość, która nie powiela przemocy. To nie są idee do notatnika. To jest życie, które płynie pod powierzchnią systemów, aż pewnego dnia okaże się, że to, co wydawało się wieczne, było tylko chwilową konstrukcją strachu. Jezus nie przyszedł ją naprawiać. Przyszedł odsłonić prawdę, która nie potrzebuje niczyjego pozwolenia, by być światłem. I od tego zaczyna się wszystko, co dalej. Jezus kontynuował swoją misję, mówiąc językiem, który był zrozumiały, ale niebezpieczny. Jego słowa były proste, a zarazem przebijały się przez wszystkie warstwy społecznych i religijnych struktur, obnażając ich wewnętrzną słabość. Nie trzeba było wielu dramatycznych gestów, aby system poczuł zagrożenie. Wystarczyło, że mówił prawdę. Prawda jest jak woda, wypełnia szczeliny i nie daje się zatrzymać. A Jezus wlewał ją wszędzie, gdzie byli ludzie przyzwyczajeni do fałszu, do pozorów, do podziałów między świętymi a grzesznikami. Najbardziej niewygodne dla systemu było to, że Jezus podważał pojęcie autorytetu. Autorytet nie jest w jego świecie miernikiem siły ani wpływu, ale wierności prawdzie i miłości. Kiedy mówił do uczonych w piśmie i faryzeuszy, biada wam, obłudnicy, nie robił tego, by ich upokorzyć. Mówił o duchowej deformacji, która pozwala ludziom korzystać z religii, by manipulować innymi, zamiast prowadzić ich ku Bogu. Każde słowo Jezusa, każda przypowieść, każdy gest podważały mechanizmy kontroli, które przez wieki utrwalały hierarchię. Jezus mówił do zwykłych ludzi, ale w taki sposób, że ci, którzy mieli władzę, czuli się niekomfortowo. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Ubodzy w duchu to nie ci, którzy są słabi, ale ci, którzy widzą prawdę o sobie i nie pozwalają, by władza ich ubezwłasnowolniła. Takie serca nie dają się sterować przez fałszywe obietnice ani przez terror moralny. To właśnie tworzyło pierwotną groźbę dla systemu wolnych ludzi, którzy nie są narzędziem strachu ani pieniędzy. Każde jego działanie było przewrotne wobec norm społecznych i religijnych. Kiedy leczył w szabat, nie argumentował tradycyjnie. Nie odwoływał się do kodeksów ani nie podważał ich tylko po to, by zdobyć popularność. On pokazywał, że życie człowieka, jego zdrowie i wolność są ważniejsze niż martwa litera prawa. Szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. To zdanie przewracało fundamenty systemu, który opierał się na przepisach, a nie na człowieku. Każdy, kto podążał za nim, przestawał być niewolnikiem zewnętrznej kontroli.
To nie była rewolucja zbrojna, nie była wojną uliczną, a mimo to zagrażała wszystkim, którzy stali na straży porządku i władzy. Jezus uczył także, że prawda i władza nie idą w parze w tym świecie. Kiedy mówił o królach, przywódcach i urzędnikach, wskazywał, że ci, którzy opierają swoje rządy na strachu i przymusie, żyją w iluzji bezpieczeństwa. Władcy narodów uciskają je, nie tak będzie między wami. W jego nauce władza prawdziwa nie polega na panowaniu, lecz na służbie. System, który rozumiał władztwo jako kontrolę, zaczął dostrzegać w tym bezpośrednie zagrożenie. Każdy, kto nauczy się takiego myślenia, przestaje być częścią maszynki do utrzymywania status quo. Wielkim ciosem dla systemu było także jego nauczanie o miłości. Miłość bezwarunkowa, nieprzymusowa, kierująca się prawdą, była radykalnym kontrastem do miłości instrumentalnej, tej, która wymaga spełniania oczekiwań, poddania i lojalności w zamian za ochronę lub nagrodę. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, te słowa były jak detonator dla całego porządku, który opierał się na lęku i odwetu. System przewidywał, że miłość przychodzi z korzyścią lub przynajmniej z kompromisem. Jezus mówił o miłości, która nie kalkuluje, która nie przelicza strat ani zysków, a przez to stawała się najbardziej nieprzewidywalnym elementem w życiu ludzi. Każde jego spotkanie, każdy gest, który wydawał się prosty, był w rzeczywistości rewolucyjny. Kiedy podnosił z ziemi człowieka wykluczonego, kiedy przychodził do grzesznika, kiedy dotykał chorego, w każdym z tych gestów obnażał mechanizmy wykluczenia, hierarchii i manipulacji. System mógł próbować go zamknąć w ramy prawa lub tradycji, mógł grozić, zastraszać, szukać haków. Ale nie mógł dotknąć tego, co Jezus zasiewał w sercach ludzi, świadomości, że życie z Bogiem jest bezpośrednie i nie da się go spacyfikować lękiem ani korzyścią. To, co najbardziej oburzało elity, to fakt, że Jezus nie przychodził, by tworzyć struktury władzy, ale by uwalniać jednostki. Jego królestwo nie miało stolic, urzędników ani podatków. Było wewnętrzne, indywidualne, a jednak zagrażało wszystkim systemom opartym na zewnętrznym podporządkowaniu. Każdy, kto przyjął jego prawdę, przestał być elementem machin, które podtrzymują hierarchię. To sprawiało, że nawet bez walki politycznej, bez przemocy, bez armii, Jezus stawał się zagrożeniem fundamentalnym, bo dotykał rdzenia, sumienia i wolności człowieka. Chcesz poznać pełny obraz? Widzisz go wśród ludzi, słuchającego, odpowiadającego, gestami i słowem rozbrajającego tradycję i strach.
Widzisz kobiety, dzieci, zwykłych ludzi, których słowo i spojrzenie uwalniało. Widzisz uczonych i przywódców, których gniew rośnie, bo każde jego słowo obnaża ich pustkę i fałsz. To napięcie jest rdzeniem całej historii. Nie ma w nim dramatyzmu wymyślonego, tylko naturalny konflikt między prawdą a mechanizmami kontroli. Jezus nie przychodzi, by walczyć o tron, ale by pokazać, że tron jest zbędny, gdy człowiek widzi prawdę. Ta część kończy się obrazem rosnącego napięcia. System widzi, że nie może zamknąć prawdy w więzieniu ani uciszyć jej pieniędzmi, groźbą czy przepisami. Jezus nie wymusza zmiany, ale daje narzędzie, które samo zmienia serce człowieka. To serce staje się wolne i w nim rodzi się królestwo, którego nikt nie może zawłaszczyć. I właśnie ta wolność, ta prawda, ten oddech sumienia jest tym, czego system najbardziej się boi.